Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w trzecim odcinku z serii Od Zera do Chwały w Anglii. Zaczynamy czwarty sezon naszej przygody. W sezonie trzecim udało nam się wywalczyć awans do Championship, więc możemy już na spokojnie kupować trzech piłkarzy na sezon. Ale czy będziemy dysponowali takim budżetem, żeby pozwolić sobie na takie zakupy? To już za moment się przekonamy, a jeśli lubicie tą serię, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. 7 milionów, gdy na to patrzę, to myślę, że taki jeden transfer sensowny to i tak będzie dobra sprawa, bo z tymi pieniędzmi to my w Championship nie poszalejemy. I widzimy cel na ten sezon, jako że jesteśmy beniaminkiem, to nie mogą one być zbytnio wygórowane, ale postaram się spełnić jak najwięcej się da, żeby zwolnienie nie zapukało do mych drzwi. No i tutaj widzimy Good Life'a sprzedałem do Atletico Goya za milion, niech sobie dobrze radzi w Brazylii. Następnie do Aruki sprzedałem Ethana Clarka, myślę, że Portugalia jest mu pisana. Turniej przedsezonowy całkowita klęska, ostatnie miejsce. Kolonia i Metz wychodzą z tej grupy. W półfinałach Kolonia i Metz wygrywają, a w finale Metz ogrywa Kolonię. Mają piękną nazwę i jak widać piękne wyniki. No i tutaj sprzedajemy IG Boye za 2 miliony do Łezki. Niech mu się wiedzie w Hiszpanii. No i taki mamy podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Zobaczmy, kto będzie naszym rywalem. Barnsley. To nie jest jakaś potężna drużyna i w tej pierwszej kolejce wygrywamy 3-2, ależ otwarcie w Championship. Lyonsa tutaj sprzedałem za 1 250 000 do Grenoble Foot i mamy już budżet ponad 11 milionów, więc czas na zakupy. Potrzebujemy na pewno jakiegoś ciekawego prawego obrońcy, który będzie miał overall 75 lub mniej. Wytypowałem tutaj kilku interesujących kandydatów. I do mojej drużyny zdecydowałem się kupić Justina Che, 8 milionów i gracz z Ameryki, były gracz Dallas, staje się naszym zawodnikiem. No i czas podnieść pensję z 19 na 23. Jesteśmy już na takim poziomie, że trzeba dobrze płacić. No ale to już za nami, widzimy tutaj pierwsza runda Carabao Cup. Ograliśmy po rzutach karnych Plymouth. Możemy też zobaczyć pozostałe wyniki spotkań rozgrywanych w pierwszej rundzie. W rundzie drugiej za to przegraliśmy z Burnley i to nie jest dobry rezultat. Jak widzimy, najgłośniejszy transfer należy do Realu Nkunku, drugi Goretzka do Tottenhamu, a trzeci Kulusevski do Realu. Królewscy poszaleli na rynku. My wydaliśmy ile mieliśmy. I dostałem ofertę za Lelewelena od Unionu prawie 100 milionów plus Puchacz. Ale odrzucam tą ofertę. Wiadomo, Puchacz kusząca propozycja, ale jednak wolę nie. Zapomniałem pokazać przebiegu mistrzostw, no ale Niemcy ostatecznie pokonują Francję i zostają najlepszą drużyną. No i tutaj widzimy 15 kolejek za nami, 41 punktów na koncie, pozycja lidera. No powiem wam, tego bym nie obstawił, że w Championship pójdzie nam aż tak łatwo na samym początku. Oby to nie były dobrego, złego początki, a koniec żałosny, ale mamy szansę jednak coś fajnego ugrać. Jeśli chodzi o podstawowy skład, to wygląda w sposób następujący.
Dostałem ofertę prowadzenia Lille, no ale moja odpowiedź może być tylko jedna, chociaż ta pensja tak kusi, ale ofertę muszę odrzucić. No i przenosimy kolejnych utalentowanych piłkarzy do drużyny seniorów. Mamy tutaj Evansa, Gutiera, Driscolla między innymi. I myślę, że sprawdzą się w pierwszej drużynie. Jeszcze Gardnera możemy przenieść. Evans wykazuje wielki potencjał i oby go zrealizował. Gardner za to ma potencjał, by stać się wyjątkowym. Takich piłkarzy to ja lubię. Po 30 kolejkach druga lokata. Tyle samo punktów co Stoke City, ale gorszy bilans bramkowy. Jeszcze zostało sporo kolejek, więc wiele się tutaj może zmienić. Chociaż my i Stoke zdecydowanie odjechaliśmy konkurencji. No a jeśli chodzi o podstawowy skład, to wygląda znakomicie. I tutaj Boldewijn odchodzi, nie był mi potrzebny, oby mu się wiodło w Hataysporze. No i zimowe okno bez ruchów transferowych, bo pieniędzy po prostu nie miałem. El Nesyri do City, Damsgaard do Sociedad i Tielemans do Barcelony. My mieliśmy naprawdę spokojne okienko. No i nasza przygoda w The Emirates FA Cup w pierwszej rundzie jako klub z Championship nie braliśmy udziału. W rundzie drugiej poszukujemy, też nas nie ma. Przejdźmy do rundy trzeciej zatem. I tutaj wygraliśmy z Barrow. Więc możemy przejść do rundy czwartej, gdzie nasza drużyna zremisowała City i w powtórce wygrała po karnych, tak jest. W rundzie piątej za to przegraliśmy z Manchesterem United i runda szósta nie jest dla nas. No i tutaj powołania Walker, Che i Lelevelen dostają powołania do swoich reprezentacji. Walker to jest szczególnie takie wyróżnienie, że gracz z Championship dostaje powołanie do reprezentacji Anglii. Oferta od Fulham zostaje odrzucona. No i tutaj Howley został sprzedany. Na nowy sezon pieniądze się przydadzą. A ten piłkarz nie był mi potrzebny. I tutaj Waters, overall 63, środkowy pomocnik. Ląduje w drużynie seniorów, jest to dobra inwestycja na przyszłość. No i tutaj widzimy, budżet na pensję jest spory, więc podniósłbym tę pensję, żeby też zmotywować piłkarzy przed końcówką sezonu. Z 23 podnosimy na ile? Sprawdźmy, 39. To jest spory wzrost, ale mam nadzieję, że było warto. No i w ostatniej kolejce pokonujemy Blackburn 2-1, co oznacza, że Sutton United jest mistrzem Championship. Tak jest i wywalczyliśmy wraz ze Stoke awans w barażach Fulham, Coventry, Sheffield United i Burnley. Co za sukces, 3 awanse z rzędu z League 2 do League 1, z League 1 do Championship i z Championship do Premier League.
No i jak widzimy, Lelewelen został królem strzelców, Bloxham na drugim miejscu, Lelewelen do tego najlepszym asystentem, zdecydowanie MVP jeśli chodzi o Championship i Bursik miał najwięcej czystych kont. A tak na sam koniec wygląda nasz podstawowy skład. Lelewelen zdecydowanie wyróżnia się na tle reszty. Dobrze, że nie sprzedałem go za te 99 milionów i puchacza do Unionu, bo to by nie była najlepsza inwestycja w życiu. Najwięcej występów miał Jeffery, Mills, Bristow, Pike, Robertson, Coleman, Elliott i Bloxham po 52. Lelewelen najlepszym strzelcem, drugi Bloxham, a trzeci Pike. Jeśli chodzi o asysty, najlepszy Lelewelen, drugi Pike, a trzeci Jeffery i Robertson wraz z Colemanem i Elliotem. Sporo tych piłkarzy było. Teraz zaprezentuję Wam rozwój poszczególnych piłkarzy w trakcie trwania tego sezonu. Jak widzicie, Chałupniczak nadal nie zaliczył żadnego występu dla naszej drużyny, ale dzielnie się chłopak trzyma, dobrze ogrzewa ławkę rezerwowych i dopóki nie musi się z niej podnosić, to jest w miarę użyteczny. A nasz skład, myślę, że z sezonu na sezon staje się naprawdę fenomenalny. I teraz sprawdzimy się w najwyższej klasie rozgrywkowej w Anglii. Łatwo nie będzie, ale chcę tego spróbować. Boldewijn, Buzanis i Lowat po tym sezonie odchodzą z naszego klubu. No ich overall nie pozwala na to, żeby dalej u nas przebywali. Wiadomo, Chałupniczak też ma niski, no ale co Polak rodak, to jednak Polak rodak. Tutaj widzicie ocenę menadżera 95. To myślę mówi samo za siebie. No i zobaczmy niższe ligi angielskie. Tutaj jak widzimy w League 2 Barton najlepsze Newport i Mansfield. Kilka pozostałych drużyn zagra w barażach. A jeśli chodzi o najgorszą drużynę, to była nią drużyna Bristol Rovers. W League One Peterborough i Blackpool wywalczyły awans. Sunderland, Bolton m.in. w barażach, ciekawie. A najgorsza była drużyna Rochdale. I przejdźmy do Premier League, zobaczmy kto był mistrzem. Liverpool, na drugim miejscu City, trzecie Leicester. I zobaczmy strefę spadkową, czyli te drużyny, z którymi się nie spotkamy, a mianowicie Bournemouth, Norwich i Watford. No i tutaj baraże o Premier League. Fulham i Coventry w finale. I Coventry wygrywa. Zagrają w Premier League. Carabao Cup zdobywa Peterborough. To jest chyba najbardziej sensacyjny zwycięzca, jakiego kiedykolwiek widziałem. Co tutaj się stało? The Emirates FA Cup dla West Bromu. Oj, te puchary były chore. Szkoda, że my tego nie wygraliśmy. Super puchar dla Leicester. Zobaczmy, co tam dalej się dzieje. Liga Konferencji dla Nicei. No okej, francuska drużyna. Liga Europy dla Wolverhampton. I Ligę Mistrzów zdobywa Paris Saint-Germain. No tutaj pieniądze zwyciężyły. Kończymy ten sezon. Zarząd chce kontynuować z nami współpracę, więc zaczynamy sezon piąty naszej przygody Lelewelen. Pokazuje kciuka w górę, czyli musi być dobrze. I co? Zobaczmy budżet, bo to w Premier League jest chyba najprzyjemniejszy widok. No i co? Czas go zobaczyć. 50 milionów jak na Premier League? Szału nie ma, ale jak na nas to są niesamowite pieniądze. I myślę, że dobrze je spożytkuje.
No i widzimy tutaj cele zarządu. No zdecydowanie jednym z celów musi być utrzymanie się, no bo jednak naszym celem na pewno nie jest Mistrzostwo Anglii, bo w to nie wierzę. Ale takie spokojne utrzymanie się środek tabeli jest to w naszym zasięgu. No i czas wreszcie zainwestować w dobrych skautów, bo wreszcie mamy pieniądze. Zatrudnię skautów oczywiście 5 na 5, bo innych nie opłaca się w tej sytuacji zatrudniać. Pierwsze miejsce w turnieju przedsezonowym w fazie grupowej. W półfinale zwycięstwo pokarnych i w finale z Fiorentiną, ależ my mamy potencjał. I ponad 50 milionów do wydania, więc zatrudniam drugiego fenomenalnego skauta, bo skoro mam pieniądze, to można nimi szastać. 5 na 5. No i trzeci również niech pojawi się w naszych barwach. I teraz mam nadzieję, że poszukiwania młodych, utalentowanych piłkarzy będą jeszcze bardziej efektywne. Paris Saint-Germain daje 263 miliony za Lele Velena, ale on chce stać się ikoną naszego klubu, więc odrzucamy tą ofertę. Dam mu nawet opaskę kapitańską, żeby był zadowolony. Mamy jeszcze 45 milionów do wydania. Potrzebujemy nowego środkowego pomocnika z overallem 77 lub mniej. Tutaj Miguel Aziz z PSG wygląda dobrze. Czy uda się go kupić? Zobaczmy. Tak jest, 15 milionów. I Aziz staje się naszym zawodnikiem. Lele na PSG nie kupiło, ale my kupiliśmy Aziza. I teraz czas kupić lewego obrońcy Bristow. Ma 77 overall, więc kogoś z takim samym lub niższym. I ostatecznie kupuje Doiga, gracz Hibernians. Kosztował 17 milionów 800 tysięcy i na pewno był wart tych pieniędzy. A tak wygląda nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Lele Velen, tak jak mówiłem, z opaską kapitańską, niech się stanie ikoną naszej drużyny. Gramy z Brighton. I w tej pierwszej kolejce Premier League Sutton przegrywa 0-1 Rafa Mir naszym katem. A tam widzieliście, w Brighton był Zieliński. No Brighton to naprawdę pokochało Polaków. Osimhen do United, Tchouaméni do Atletico i Jesus do Barcelony. Najgłośniejsze transfery. My kupiliśmy Aziza i Doiga i na to nasz budżet pozwolił. Tutaj nagroda dla menadżera. Bardzo mnie to cieszy. Piękne przywitanie z Premier League. 9. miejsce po 15 kolejkach, no powiem wam, to wygląda fenomenalnie. Naprawdę nieduża strata nawet do drugiego Liverpoolu czy pierwszego Brighton. To, że Brighton jest pierwsza, to też no jest ciekawy widok. Najgorsza drużyna to obecnie Coventry, które do Premier League weszło po barażach i taki mamy podstawowy skład. No i tutaj widzicie, Gordson nam się trafił, dość utalentowany gracz ze Stanów Zjednoczonych w pierwszej drużynie, podobnie jak Driscoll. Dobra inwestycja na przyszłość, liczyłem na coś lepszego, ale to jest również dobry status, podobnie jak w przypadku Dylana Driscolla. No i tutaj oferta za Bloxhama od Leeds United, no ale my chcemy być lepsi od Leeds, więc odrzucamy tą ofertę. Jak widzimy, Moise Kean odchodzi z Realu Madryt do Chelsea za 123 miliony, Valverde do City i Robertson przechodzi do Barcelony. No interesujące transfery, powiem wam, takie dość niecodzienne. No i nasza przygoda w Carabao Cup. W pierwszej rundzie oczywiście jako klub Premier League nie braliśmy udziału. W rundzie drugiej pokonaliśmy Brighton, zemsta za pierwszą kolejkę.
W rundzie trzeciej, gdzie jesteśmy? Zobaczmy. Pokonujemy Birmingham. W rundzie czwartej Cambridge. W ćwierćfinale przegrywamy z United. Półfinał tak wyglądał. W finale Liverpool z Manchesterem City. No i tutaj nasz bramkarz Jeffrey doznaje kontuzji, więc jest szansa dla Chałupniczaka. No i tutaj przygoda w The Emirates FA Cup. W pierwszej rundzie oczywiście nie braliśmy udziału. W rundzie drugiej czy jesteśmy? Też nas nie ma. Całe szczęście. W rundzie trzeciej pokonaliśmy Cardiff, więc nie musieliśmy brać udziału w powtórce. W rundzie czwartej pokonaliśmy Birmingham. Jakoś leżała nam ta drużyna. W rundzie piątej z kim graliśmy? Z West Hamem i przegraliśmy po karnych. I ćwierćfinał nie jest dla nas, ale po 30 kolejkach, w naszym przypadku 31, ósme miejsce w tabeli, więc jest jakiś lekki progres, ale ten środek tabeli cały czas utrzymujemy. Jak na pierwszy sezon w Premier League, to powiedziałbym, że jest lepiej niż dobrze. Ekipa Sutton United pod przewodnictwem Lele Velena spisuje się naprawdę kapitalnie i tak wygląda skład. No i kolejni piłkarze, m.in. Penman, zostają przeniesieni do drużyny seniorów McCartney, Kelly czy choćby Compton. Myślę, że się dobrze spiszą. Kelly to dobra inwestycja na przyszłość. Już na start ma bardzo dobry overall. Conlon wykazuje wielki potencjał, a my w ostatniej kolejce przegrywamy z Crystal Palace 2-3, co oznacza, że nasza drużyna zajmuje siódme miejsce w tabeli, ależ niesamowity wynik. Mistrzem Manchester United, drugie Brighton, trzecie Leicester. No powiem wam, ta czołówka wygląda naprawdę interesująco. Zobaczmy strefę spadkową, z kim się nie zobaczymy w przyszłym sezonie. Aston Villa, Coventry i Brentford. Werner został królem strzelców, widać, że to FIFA. Jeśli chodzi o najlepszych asystentów, Munir El Haddadi tutaj rządzi, a w czystych kątach Shakir, bramkarz Brighton and Hove Albion. No i tutaj widzimy podstawowy skład na sam koniec. Lele Velen jako kapitan prowadzi naszą drużynę drogą, mam nadzieję, że pełną sukcesów. Pierwszy sezon w Premier League bardzo udany. I teraz miejmy nadzieję, że będzie tylko i wyłącznie lepiej. No i zobaczmy, kto miał najwięcej występów. Che, Mills, Doig, Aziz, Elliot, Bloxham po 45. Najwięcej goli Lelewelen, drugi Bloxham, a trzeci Elliot. W asystach rządzi Coleman, drugi Pike, a trzeci Bloxham. No i jak widzicie, Chałupniczak wreszcie zaliczył jakieś występy i to aż 4 w Premier League. Nie zagrał w League 2, nie zagrał w League 1, nie zagrał w Championship, a zagrał w Premier League. Jak widzicie, cierpliwość popłaca i czasem przy kontuzji pierwszego bramkarza, ten rezerwowy, który nie ma żadnych szans na grę, może nagle wyrosnąć na bardzo ważną postać. No i w sumie w tych meczach, gdzie bronił, wyniki były całkiem przyzwoite, więc Chałupniczak może stać się taką naszą legendą ławki rezerwowych.
jako nasz rezerwowy bramkarz, no bo na więcej raczej go nie stać. No i tutaj Korboa odchodzi na zasadzie wolnego transferu do Realu Salt Lake City, a Randall, Korboa, Clarkson, Dawson, Bain i Young odejdą po tym sezonie, bo po prostu są za słabi na nasz zespół. No i widzimy, zostało nam 10 milionów, do tego sporo pieniędzy na pensję. Po takim sezonie myślę, że piłkarzom należą się podwyżki i podnosimy pensję z 43 na 63. Lelewelin wreszcie zarabia tyle, na ile zasługuje. No i tutaj powołanie do reprezentacji Anglii, Irlandii Północnej i Walii, więc na pewno te drużyny wezmą udział w wielkiej imprezie. A jakie inne? To się jeszcze przekonamy. A tutaj widzicie ocenę menadżera 85, niższa niż w Championship, ale też wyniki w Championship były jeszcze bardziej ponad stan. Przejdźmy do League 2. Kto tam był najlepszy? Scunthorpe, Wigan i Carlisle wracają do wyższej klasy rozgrywkowej. I zobaczymy sobie też najgorszą drużynę. Kto nią będzie? Kto się tam znajduje? Gillingham. Zobaczmy League One. Awansuje Derby County i Middlesbrough. Między innymi Sheffield Wednesday zagra w barażu czy Bolton Sunderland. No te takie dość zasłużone drużyny. No i tutaj widzimy ostatnie miejsce Stevenage. Kto awansował do Premier League? Norwich i Bournemouth. Norwich to jest naprawdę taka bańka wstańka. Premier League Championship, Premier League Championship. To jest niezmienne. No i zobaczmy najgorszą drużynę, którą jest drużyna Millwall. No i zobaczmy puchary, których nie wygraliśmy, czyli w sumie wszystkie. Carabao Cup dla Manchesteru City ograli Liverpool. FA Cup dla Manchester United pokonali Everton, trochę normalniejsze wyniki. Super Puchar dla Paris Saint-Germain. Liga Konferencji trafia w ręce AC Milanu. Liga Europy dla Rennes, Stade Rennes. I Liga Mistrzów dla Realu Madryt, więc wszystko wraca do normy. Zarząd chce kontynuować ze mną współpracę, więc następny odcinek pojawi się na kanale, już wam mówię kiedy. Dokładnie 24 stycznia, więc z tego miejsca mogę was już zaprosić serdecznie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i nie zapomnijcie zajrzeć również na kanał i zobaczyć pierwszego odcinku z kariery Manchester United, bo ta seria w sobotę zadebiutowała na kanale. No i mam nadzieję, że przypadnie wam do gustu. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za obejrzenie, no i oczywiście zapraszam was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!